Ponad półtora miliona złotych kary dla firmy Panek w związku z wyciekiem danych, a nie tylko dla nich. Ja jestem typ od RODO, bez prawniczego bełkotu. Firma Panek chciała dokonać przebudowy swojej strony internetowej, dlatego skorzystała z usług profesjonalnych firmy I T Center i strony się podobno troszkę nie dogadały i w związku z tym na stronie, na nowej stronie Panek była umieszczona stara baza danych, która zawierała dane ponad dwudziestu jeden tysięcy klientów i pracowników i były tam podobno PESEL, jakieś imiona i nazwiska i zahaszowane hasła. Baza danych została zaindeksowana przez Google'a i był do niej publiczny dostęp. Jak Panek to zauważył, zgłosił sprawę do UODO, a UODO zaczęło drążyć. No i strony zbytnio ze sobą nie współpracowały. Panek mówił, że zlecił to do firmy informatycznej, a firma informatyczna powiedziała, że dostała za mało informacji i nie wiedzieli, co zgrywają i z powodu tego zastosowali nieadekwatne środki bezpieczeństwa. UODO ukarało obu. Panek, tak jak mówiłem, półtora miliona złotych, bo nie sprawdzali dostawcę, a I T Center dwadzieścia tysięcy złotych za to, że nie sprawdzili, co, co zgrywają, a także, że dokonali naruszenie. To ważne, wysokość kary Panek była podwyższona, dlatego że już dwukrotnie byli przez UODO upominani w innych sprawach. Więc nawet w tych najmniejszych, najbardziej błahych sprawach trzeba mieć na uwadze, że jeżeli zachowam się nieprawidłowo, to przy grubszych problemach po prostu kara będzie też wyższa. Czy się z tym zgadzacie? Zostawcie komentarz, powiedzcie, czy wasze dane były w tym wycieku.